Gromadzimy się w tym wyjątkowym miejscu, w sanktuarium błogosławionego Jana Pawła drugiego, by dziękować dobremu Bogu za dar jego beatyfikacji. W pierwszą rocznicę tego wydarzenia zanosimy hymn dziękczynienia za dar posługi i życia naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Dziękujemy za opatrznościowego papieża, który stał się we współczesnym świecie żywym obrazem Jezusa, dobrego pasterza. Przychodzimy właśnie tutaj, aby we wspólnocie Kościoła wraz z metropolitą krakowskim, naszym księdzem kardynałem Stanisławem Dziwiszem, prosić o wstawiennictwo błogosławionego dla całego Kościoła, a szczególnie Kościoła krakowskiego, z którego wyszedł i który tak bardzo ukochał. Gromadzimy się, aby dziękować Wszechmogącemu Bogu za dar beatyfikacji Jana Pawła drugiego. Ta uroczystość stała się też okazją do zainaugurowania diecezjalnej pielgrzymki ludzi pracy. Błogosławiony Jan Paweł drugi mówił: przychodziłem tutaj zwłaszcza w czasie okupacji, gdy pracowałem w pobliskim Solwaju. Do dzisiaj pamiętam tę drogę, która prowadziła z Borku Fałęckiego na Dębniki, którą odbywałem codziennie, przychodząc na różne zmiany w pracy, przychodząc w drewnianych butach. Takie się wtedy nosiło. Jak można sobie było wyobrazić, że ten człowiek w drewniakach kiedyś będzie konsekrował Bazylikę Miłosierdzia Bożego w krakowskich Łagiewnikach?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Dokładnie rok temu, pierwszego maja, w niedzielę Miłosierdzia Bożego, z ogromnym wzruszeniem uczestniczyliśmy w beatyfikacji Jana Pawła drugiego.
Niektórzy z nas byli wtedy obecni na placu Świętego Piotra w Rzymie, pośród nieprzebranych tłumów wiernych z całego świata. Inni uczestniczyli w tym wydarzeniu tutaj właśnie, w Łagiewnickim Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jeszcze inni przeżywali beatyfikację dzięki transmisjom telewizyjnym, radiowym. Łączyła nas wszystkich radość oraz wdzięczność Bogu za dar nowego błogosławionego, naszego Ojca Świętego, naszego pasterza, który przewodził Kościołowi Powszechnemu podczas swojego długiego pontyfikatu. A teraz, po swojej błogosławionej śmierci, towarzyszy mu nadal na drogach wiary, nadziei, miłości. Ufamy, że jest On dzisiaj z nami. W sposób szczególny witam uczestników diecezjalnej pielgrzymki Ludzi Pracy oraz przedstawicieli związków zawodowych, zwłaszcza Solidarności. Zjednoczmy się w tej uroczystej modlitwie dziękczynienia, a także prośby o kanonizację błogosławionego Jana Pawła drugiego, by jego świętość jeszcze bardziej jaśniała w dzisiejszym Kościele i świecie.
Proszę was, abyście całe to duchowe dziedzictwo, któremu na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością. Abyście nigdy nie podcinali sami korzeni, z których wyrastamy.
Módlmy się o ducha umiłowania ojczyzny przez młodzież, odpowiedzialności za nią u polityków i rządzących, wierności wierze i tradycji u każdego z Polaków.
Człowiek nie może być widziany jako narzędzie produkcji. Człowiek jest twórcą pracy i jej sprawcą. Trzeba uczynić wszystko, ażeby nie stracił swojej właściwej godności. Nie wolno nam zapominać, iż praca jest dla człowieka, a nie człowiek jest dla pracy.
Módlmy się, aby ludzie pracy, jednocząc się w związkach zawodowych, wspólnie podejmowali troskę o los każdego człowieka pracy, broniąc go przed wszelkiego rodzaju niesprawiedliwością czy formą wyzysku.
Jan Paweł drugi bronił ludzi pracy przed wyzyskiem. Niezależnie od tego, w jakim systemie ten wyzysk miał miejsce. Jeżeli chcemy pozostać wierni dziedzictwu myśli i ducha błogosławionego papieża, powinniśmy pozostać wrażliwi na problemy i potrzeby dzisiaj ludzi pracy. Przede wszystkim chodzi o prawo człowieka do pracy. Nie zapominajmy, że stale w Polsce zbyt wysoka liczba ludzi w naszym kraju pozostaje bez pracy. Ten problem dotyka również ludzi młodych, którym nie daje się szansy, by wnosili swój wkład w życie społeczeństwa i równocześnie realizowali swoje życiowe zamierzenia. Trzeba przez mądre prawa wspomagać przedsiębiorców, by mogli otwierać nowe zakłady, a nie zamykać, by mogli tworzyć nowe miejsca pracy. Dodajmy, że niekiedy zbyt łatwo zwalnia się ludzi z pracy, nie biorąc pod uwagę negatywnych dla pracownika konsekwencji. Konsekwencji takich decyzji, często dyktowanych chęcią większego zysku. Człowiek ma również prawo do godziwej zapłaty za wykonywaną pracę, by mógł utrzymać siebie i swoją rodzinę. Ma również prawo do słusznego wypoczynku, a odnosi się to zwłaszcza do niedzieli, by był to rzeczywiście dzień pański, w którym jest czas na modlitwę, na mszę świętą, na przebywanie z bliskimi, na odpoczynek. Przed laty Polska Solidarność upomniała się o godność robotników, ale także o wolność dla narodu. Dzisiaj, kiedy stawiamy czoło nowym problemom, nowym wyzwaniom, potrzeba nam zespo- zespolić siły i budować świat bardziej sprawiedliwy, bardziej solidarny, bardziej ludzki, a więc bardziej Boży.